Przemuza.
Przemuza.
Partyzant.
Partyzant. Partyzant. Lakiernik wyczesać. Przegość, przeklient, przekojot,
Przemuza.
Przemuza i kropka nad i, gleba.
Ty, tra-ta-ta-ta-ta-ta. Tę glebę to chyba jeszcze twój stary na liczydle puścił do sieci, co?
Nie targujcie się, bo mamy nowe maile. I przeczytam wam jednego. Jestem Raca.
Tylko cicho czytaj, cicho.
Cicho, no, nie chudy i spoko wyczesany. Spoko wrzuty zapodajecie do sieci. Jesteście naprawdę nieźle wyjechani. Cała nasza buda zapodaje waszymi newsami. Mega szacunek. Wpadnijcie jutro na małe kurzenie do Hirosza. Objawcie się światu. Please, Raca.
Dobra. Odpisz im tak. Nie zaparkujemy jutro u was na bazie, bo mamy błoto na przegubie i z letka resorujemy.
Ty, a co to znaczy?
Nie wiem jeszcze. Niech kombinujōm, główkujōm, ale czuję, to może być przebój.
Jaki przebój?
E signora dentistica, ciao denari fantastica.